Rolnicy nie mają gdzie sprzedawać dużych ilości płodów rolnych. Związane jest to z mniejszym popytem, mniejszym eksportem. Pozamykane są targowiska, więc są problemy ze sprzedażą bezpośrednią, czyli skróconym łańcuchem dostaw żywności. W związku z tym Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Olsztynie wystosował apel do 8 wójtów i burmistrzów z województwa warmińsko-mazurskiego z prośbą o rozważenie ponownego uruchomienia targowisk wiejskich i miejskich zamkniętych wskutek pandemii.
Rolnicy nie mają gdzie tak naprawdę w tej chwili sprzedawać swoich płodów rolnych. To mówimy tu nie tylko o rolnikach, ale i o obszarach wiejskich, gdzie mieszkają osoby, które produkują na mniejszą skalę i z tego się utrzymywały i sprzedawały czy też jajka, czy ziemniaki, czy cokolwiek wyprodukowały w własnym gospodarstwie, z tego się najczęściej utrzymywali. W tej chwili jest z tym kłopot, targowiska są pozamykane. Niemniej jednak muszę powiedzieć, że większość samorządów zaczyna te targowiska otwierać. My wystosowaliśmy apel tylko do kilku z tych, których co udało nam się dowiedzieć z internetu i z takich rozmów telefonicznych z podmiotami, które prowadzą targowiska. Te targowiska będą uruchamiane. Jeżeli nie są już uruchamiane, to są uruchamiane w najbliższym czasie, a wysłaliśmy pisma z apelem do tych właścicieli targowisk, gdzie nie uzyskaliśmy informacji, czy mają być otwarte, czy nie.
Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom zarówno producentów, jak i konsumentów, na przełomie kwietnia i maja ma powstać strona internetowa, na której będzie można kupić produkty rolne od rolników z regionu. Dzięki temu m.in. mieszkańcy Olsztyna będą mogli skorzystać z oferty producentów owoców, warzyw, wyrobów przetwórstwa rolno-spożywczego wyprodukowanych w gospodarstwie rolnym, produktów pszczelich, krzewów i roślin ozdobnych.
Ośrodek jest w trakcie uruchamiania na jednym z portali społecznościowych 19 powiatowych profili tak zwanych bazarków w MODR, na których rolnicy, nie tylko rolnicy, ale też drobne rzemiosło, czy też szkółkarstwo będzie mogło zamieszczać ogłoszenia ze swoimi produktami i konsumenci będą mogli się kojarzyć poprzez tę stronę z tymi producentami, będą mogli zakupić bezpośrednio też u tych rolników produkty.
Ze względu na pandemię COVID-19 rolnicy mają dziś ograniczony zbyt swoich produktów, nie tylko z powodu zamknięcia targowisk, ale również innych miejsc, takich jak bary, restauracje czy stołówki. Jednak przy zachowaniu wszelkich środków ostrożności i bezwzględnego przestrzegania zaleceń Głównego Inspektoratu Sanitarnego możliwe jest zachowanie miejsc pracy, rolniczych dochodów i zaopatrzenia mieszkańców.